Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. Jest piątek, jest szósta rano, a ja jestem przy królikach. No tak się złożyło, bo muszę sobie je nakarmić, zanim zacznę sprzątać. A że zacznę sprzątać sobie po ósmej, no to do tego czasu myślę, że one zjedzą. Tak, bo będę miała chwilową przerwę, dlatego że muszę zawieźć sobie dzieci do szkoły. No i tak, podpalana czarna chowa maluszki. Maluszki już widzą na oczka. Schowały się tutaj. Maluszków zostało dwa. I są już takie fajne pulpusie. Oba jednakowe, tak jak możecie sami zauważyć. Wybaczcie za chrypkę, no ale tak jak rano wstanę, to czasami mam po nocy. Tym bardziej, że chwilowo mam znowu alergię. Taka ta pogoda, dużo pyłków, no to nie ma co się dziwić. Reksy to dobrze wiecie, że siedzą same. Tak, one siedzą sobie same. Te kobitki, jak widzicie, są tutaj we trzy. Zobaczę, może na dniach dojdą jeszcze jakieś samiczki. Jak nie, no to będą siedziały tutaj sobie we trzy, tak jak siedzą. No i tak, tam ja sprzątane trzy dni temu. Wszystko oczywiście całą słomę z sianem zgarnęła tam. Tutaj jeszcze są pozostałości trawy z wczoraj, więc prawdopodobnie tą zielonkę sobie dzisiaj uprzątnę. Jej jeszcze będę chciała zobaczyć, czy tam ma czysto, ale tak już widzę, że ma czysto. Tak, tak, tam. Jak widzicie, prowizoryczne gniazdo już przygotowane. One ma termin na jutro, więc albo młode pojawią się jutro, albo w niedzielę. Tak, bo dzisiaj jest szósty, tak. Więc albo młode będą jutro, albo w niedzielę. No, ona tak wychodzi. Wracaj do klatki, sio. Sio. Oj, Boże. Muszę ją przymknąć, bo ona lubi sobie wychodzić, a nie chcę, żeby sobie zrobiła krzywdę. I chodzi sobie tak nieraz tutaj i dopiero wskakuje sama. Ona się nie boi, także spokojnie. Co ja wam mówiłam? A no zobaczymy, czy uda się w ten weekend mieć jeszcze od niej wykot. No i zostanie nam w oczekiwaniu jeszcze jedną samiczkę. Akurat, akurat barankę. Ja ją sobie wzięłam tutaj wyżej, bo żeby mi było łatwiej. Tam siedzą N B.
Dwie samice, tak razem dorosłe, dały się połączyć w jednej klatce, nie gryzą się, siedzą razem, więc na razie niech siedzą. Jeśli chodzi o barankę, no to ona będzie miała wykoty gdzieś tak w połowie, w sumie za jakieś półtora tygodnia. No zobaczymy, co u niej z tego wyjdzie, bo nie wiem, czy ona jest kotna, czy nie. No niby straszy, ale no nie widać po niej, żeby była kotna. No obstawiam, że jest, także musimy zobaczyć, bo tak to po barankach to ciężko mi powiedzieć, bynajmniej po tej, czy ona jest kotna, czy nie. Jeśli chodzi o włożenie samca, no to samcem sprawdzałam, samiec tak ucieka od samca, więc no raczej rui nie ma. No ale to wszystko możliwe. Także <laughs> cyrki to tylko z królikami, tak. Czekamy, czy ona się wykoci. Termin dwudziesty, dwudziesty pierwszy, gdzieś tak. Mm, dlatego, że ja ją wzięłam zakoconą i czekamy sobie, co z tego wyjdzie. A nie chcę jej kryć moim samcem, bo chcę poczekać, czy będą jakieś młode z tego, co powinno być. No, powinno być zakocone, ale to różnie, wiecie, bywa. Na ten czas, kiedy ona ma mieć wykot, zapowiadają ochłodzenie, ochłodzenie do dwudziestu, dziewiętnastu stopni, dwudziestu jeden, no tak do dwudziestu dwóch powiedzmy. Mam nadzieję, że pogoda się chociaż na ten dzień, kiedy ona będzie miała wykot, będzie chłodna. Do wykotu jest trochę czasu, a pogoda jest zmienna. No i na samym końcu, jak widzicie, tutaj te dwa samczyki siedzą. Samczyk baranek liliowy i samczyk baranek żółty. Biało-żółty oczywiście to srokacz i to srokacz, tak w skrócie mówiąc. Siedzą sobie tutaj i jak widzicie rosną. Niech sobie siedzą i niech sobie rosną. A ja Wam tak życzę udanego całego weekendu, bo ja mam noc troszkę nieprzespaną z powodu tego, że tak trzaskało w nocy, że się nie dało spać. Tylko słyszałam szyby w oknach. No i oczywiście zaglądałam co u królików, no bo jednak to było coś, co może spędzić sen z powiek. A tym bardziej, że jak ma się samiczki z młodymi, to różnie bywa, albo kotną, więc lepiej było wyglądać. Dobrze, to tyle na dziś. Jeśli Wam się spodobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!